Stand up, stand up if you love football.
Inazuma 11.
Hey!
Tackle your fears with all your courage. Trust in your friends and you can win. No matter what the weather, it's sunny in our hearts. Kick off, the passes fly like lightning.
Lightning.
Good ball, the tension's so exciting.
Exciting.
We'll do our best together until the game is won. When we're together, we practice to be strong. People put us down, saying we're the underdogs. The road to the final is long and hard, but none of these things matter when we score a goal.
Hey!
Stand up, stand up if you love football. Our passion for football shines like lightning. Stand up, stand up if you love football. Never give up until the final whistle. Stand up, stand up if you love football. Inazuma 11. Inazuma, hey! Inazuma, here we go.
Tęczowy łuk!
No dobra, wypróbujmy nowy ruch, dziadku. Do dzieła! Pięść sprawiedliwości!
No nie, czy to nowy ruch?
Otwarcie i złapanie. Ustaw się i napnij.
Co jest? Nie mówcie, że Evans ma nowy ruch!
I cios!
O, ale nowy trik nie zadziałał! Porażka! Poszedł rykoszet! Zaraz strzeli!
Jak on...
No, nieźle, Bobby! Rajbon cudem nie stracił gola!
Robi wrażenie.
Wspaniała obrona!
Wielkie dzięki, Bobby!
Nie ma sprawy, Mark.
Zgadzam się. Pomożemy ci w obronie bramki. Ćwicz sobie na spokojnie swój najnowszy ruch.
No jasne! Dam sobie z nim radę. Muszę go wyćwiczyć.
Czuję, że jest przepełniony motywacją i jego koledzy również. Więc śmiało! No. Dawajcie! Pokażę, na co mnie stać!
Dawaj, Darren! Przed nami jeszcze cały mecz!
Druga ręka Majina!
Trwa towarzyski mecz Gimnazjum Raimona kontra Gimnazjum Foszor. Jak na razie 0-0. Poziom jest bardzo wyrównany. Napastnicy zmierzają prosto do bramki Raimona, ale akcja! Są bardzo zawzięci.
Raimon ma silną obronę, musimy mocno uderzyć. Trzeba się przebić, jasne chłopaki?
Pokażemy im, że w kraju nie tylko oni się liczą. Do dzieła!
Się robi!
Nadchodzą!
Śmiało!
Co za duch walki! A ten młody Evans jest wspaniały. Przypomina mi jego dziadka.
Magma podcięcie!
Scherer z łatwością przechwytuje piłkę.
Zaraz za to zapłaci!
No dobra, skoro wszyscy wykonują nowe ruchy... Mega sprint!
Ale super! Świetnie ci to wyszło!
Raimon wypróbowuje nowe triki. Ciekawe, co jeszcze nas czeka.
Tak, Todd! Doskonale!
Widać, ćwiczenia nam pomogły.
Dlaczego taka dziwna nazwa? Średnio mu wyszło. Musi ćwiczyć kreatywność.
Gotowy, Nathan?
Pewnie! Jaki on szybki!
Trudno nadążyć.
Niesamowite! Nie wiedziałem, że są aż tak dobrzy. Jedenastka Raimona jest wspaniała.
Lepiej uważaj, malutki!
A?
Bo najwyższa pora na mój strzał! Różany... Szok!
Boska ręka!
Zatrzymał strzał! Różany szok szokująco zatrzymany! Raimon bez gola!
Udało się!
Cudownie, Darren, tak trzymaj!
Na serio?
Wow!
Nie ma powodów do łałania.
A?
Ten strzał też zatrzymał?
Straszliwe, boską rękę ma tak mocną jak Mark.
Taki piękny mecz. Nie, to jest bitwa. Być może David Evans patrzy na nas z zaświatów.
Rany! Brzydko, chłoptasiu! Skarbie! Chodź tu, tylko nasz miłosny atak może dać gola drużynie.
Nasz miłosny atak?
Aha! Wydobądźmy z siebie miłość, a uda się, damy radę, jestem pewna!
W takie miłosne cuda to ja nie wierzę.
Do dzieła! Da!
Kontratakują! Niech Raimon uważa!
Tak szybko rozgryźli naszą obronę?
Co to jest?
Trójnożny pęd!
Trójnożnym pędem skutecznie szturmują połowę Raimona.
To na serio było całkiem niezłe.
Niedobrze. Zupełnie jakby rozgryźli wszystkie nasze ustawienia. Źle.
Przeanalizowaliśmy wszystkie wasze mecze. Tak się szkoliliśmy. Wiemy o was prawie wszystko.
Tu przejścia nie ma, robaczki! Jak to?
Jakie niezwykłe podanie! Do tyłu w dwójkę? To niezwykłe, a trzeci atakuje.
Mroźny ląd!
Wow, ten trik robi duże wrażenie.
Dobra, zróbmy to!
Mroźny ląd Frosta sprawił, że Raimon jest przy piłce.
Bobby! Tutaj, podaj mi!
Gotowy na nasz miłosny atak?
Ja nawet nie wiem, co to jest!
Nie domyślasz się? To motyli trans, tylko że taki robiony przez nas dwoje! No dalej, złap za rękę, skarbie!
Dajesz, Erik! Zawsze warto próbować!
Tak, no śmiało, skarbie! Dobra, dobra, dobra! Tylko cicho!
Nie strzelicie gola nigdy! Cyrkowy blok!
O nie!
Wasza miłość była za słaba. Widać, trzeba nad nią popracować. <laughs>
Tęczowy łuk!
Dobra.
Wsparcie dla Marka! Już!
Dobra, piłka leci. Spróbuję jeszcze raz. Pięść sprawiedliwości! Dobra, czyli najpierw otwarty. Wstaję! Napinam! I BUM!
Pięść sprawiedliwości znowu nieudana! Rykoszet i atak Spencera. Sharp ratuje sytuację.
No nieźle.
Co to jest? Czego brakuje? Czego w tym nie ma?
I mamy gwizdek. Pierwsza połowa kończy się bezbramkowym remisem.
Najwyraźniej, skoro dziadek miał problem, mnie również łatwo nie będzie.
Hej, posłuchaj, a może nikt nie dałby temu rady? Może ten ruch jest po prostu głupi?
A może lepiej się uciszysz, mój mały?
No nie wiem, bez obrazy, ale wątpię, czy warto rozgrywać mecz z tą drużyną.
Nie zgadzam się. Poznali nasze ruchy i znają nas na wylot. Gra z kimś tak przygotowanym sprawi, że poznamy wszystkie nasze słabe strony.
Poza tym już dawno nie graliśmy towarzysko. Powinniśmy dobrze się bawić, co nie?
Tak!
Tak, fajnie się gra, super jest!
Bardzo lubię, jak są zrelaksowani.
Hej, Sean! Co się dzieje? Nie dajesz z siebie wszystkiego jak podczas meczu z Epsilonem.
Cała drużyna pomaga Markowi w pracy nad ruchem. Najwyraźniej mocno sobie ufają.
Ta, to prawda. Nie uważacie, że też powinniśmy tak osłaniać Darrena? W końcu chcemy, żeby udoskonalił boską rękę, więc myślę, że warto spróbować.
No nie, nie czuję się jeszcze na to gotowy. Poza tym nowy trik Marka jest dużo lepszy od boskiej ręki.
Mówisz serio, Darren?
No, chłopaki, dorwiemy ich w drugiej połowie. Do przerwy 0-0 i pora na drugą połowę. Oczy są zwrócone na bramkarzy po obu stronach boiska. Ruszyli! Widać, że tych chłopaków rozpiera energia.
Płomienny taniec!
Skuteczne przejęcie piłki. Sharp przy piłce, a zawodnicy Raimona mkną do przodu jak czołgi, ale takie szybkie.
Zróbmy to! Cyrkowy blok!
Sharp sprawnie ratuje piłkę. Przepięknie podana do Frosta.
Strzelaj, Sean! Śmiało już!
Daj nam prowadzenie!
Dasz sobie radę! Wierzę w ciebie!
Wychodź, Aiden. Wszyscy na ciebie czekają.
No już, Sean!
Zrób to, Sean!
Śmiało, Sean! Gdzie jesteś? Wychodź! Jestem Aiden! Nie. Jestem Sean. Tak, Sean. Kim ja jestem?
O nie! Sean znowu traci piłkę. Co się z nim dzisiaj dzieje? I gdzie skrywa wieczną zamieć?
No co jest? Co ty robisz?
Nie hamuj się! Atakuj, jak to zwykle robisz!
Co z nim jest? Co w niego wstąpiło?
Foszor znowu przejęło władzę na boisku. Opanowali połowę Raimona.
Tęczowy łuk!
Ręka Majina!
Ten ruch doskonale znamy. Ręka Majina jak zwykle w świetnej formie.
No i co na to powiecie? Ja go do tego zmusiłem.
Czyli to jest ręka Majina. Naprawdę perfekcyjny ruch. Nie widziałem go na żywo. Zrobił na mnie wrażenie. I to nawet spore.
Dajecie, atakujemy!
Szybko, Erik! Zrób to! Spiralny strzał!
Obroń, Darren! To nie powinno być trudne!
Sprawdźmy, czy wykonam ten ruch. Zrobię to, co on.
Co się tu wyrabia? Nie mówcie, że ten młodziak spróbuje wykonać własną rękę Majina. No nie!
Wspaniale!
Gol! Tej kuli nic nie powstrzymało i teraz Raimon prowadzi.
Najwyraźniej to nie takie proste.
Było blisko, tylko się tym nie przejmuj.
Eagle potrafi wyprowadzać silne strzały. Nie docenialiśmy go.
Tak, i to nie tylko jego. Bardzo bym chciał wykonać rękę Majina. Chcę wejść na wyższy poziom, tak jak robi to Mark. Będę pracował jeszcze więcej.
Stoimy za tobą murem. Skup się na swoim treningu, a my ci w nim chętnie pomożemy, jasne?
Widziałeś, ile on w to włożył serca?
Tak. Niesamowite! Do dzieła!
Chłopak gra w piłkę jak nikt inny, kogo znam. To wyjątkowy gość.
Raimon złapał wiatr w żagle i nieustannie atakuje.
Różany!
Chcę wykonać ten ruch tak, jak to zrobił wcześniej Mark. Ręka Majina!
Gol!
Czas na podwójną szybkość S!
Tym razem mi się uda! Ręka Majina!
Raimon prowadzi już 3-0. Gimnazjum Foszor próbowało się bronić, ale przed niektórymi rzeczami nie ma ucieczki.
Chodź tu, Mark! Zróbmy to!
Jasne!
Dlaczego wychodzi z bramki? Co to jest?
No nie! Czy to ten ruch? Trój Feniks! Powstrzymam go ręką Majina!
To już czwarty gol Raimona.
Tak to wygląda. To był ten słynny Trój Feniks.
I już mecz skończony. Wygrana 4-0. Totalna porażka.
Ciężko uwierzyć, że w taki sposób grają w piłkę.
Jestem pod wrażeniem. Wszyscy graliście pięknie. Davidowi na pewno miło się oglądało.
I co myślisz o ręce Majina Darena? Niezwykłe, nie?
Z każdym kolejnym strzałem stawał się lepszy. To niebywałe, zrobił niezwykle szybkie postępy.
Ten chłopak na pewno przyciąga uwagę. Zupełnie jak inny znany nam bramkarz.
O?
Tak, no i przecież potrafi wyprowadzić boską rękę. Czyli rękę Majina też pewnie niebawem opanuje.
Fakt!
Patrz, przyszedł tu.
O? Świetnie zagrałeś.
No tak, wielkie dzięki, Mark. Tyle mnie nauczyłeś!
Tak, no to piona! Wiem, że dasz radę. Wkrótce wyprowadzisz rękę Majina.
Na serio tak myślisz?
Dzisiaj ograniczaliśmy się wzajemnie. Mam problem z równowagą. To jak? W następnym meczu to ja strzelam, dobrze? Co ty na to? Nie masz nic przeciwko Aiden?
I jak pan myśli, czy wszystko idzie zgodnie z planem?
Tak, a gdy już nadejdzie czas, wyłonimy najsilniejszych. Nie mam nawet cienia wątpliwości.
Bardzo miło mi to słyszeć. I jestem pewien, że wtedy również ten świat odmieni się raz na zawsze. Nie mogę się już doczekać.
Aaa!
Wow! Nie możesz spuszczać oczu z opony nawet przez sekundę. Nauczyłem się tego z notatnika dziadka. To naprawdę działa. Spróbuj sam, Darren.
Wow, przeszedłeś przez naprawdę ciężkie treningi.
To podstawa do nauki ręki Majina. A potem wystarczy dużo ćwiczyć.
Jasne!
A ja teraz spróbuję opanować pięść sprawiedliwości. <clears throat> Gdy wkładam w coś serce, zawsze mam efekty. Tak to w życiu działa.
Też będę tak ćwiczyć! Przysięgam!
Super! <clears throat> Dobra, ruszam! Otwieramy! Ustawiam się, napięcie i BUM!
Dobrze mi się zdaje? Czyli Mark ma teraz własnego ucznia?
No tak.
Witam pana Marka Evansa. Widziałem wasz mecz z Foszor. Byłem pod wrażeniem.
O, znowu ty? Co ty tu w ogóle robisz?
<laughs> Hej, może zagrasz przeciwko mojej drużynie?
Co? Ty masz drużynę?
Tak, tak się składa, że mam.
No nie, czyli jednak potrafisz grać w piłkę.
Jutro w południe, dobra? Zagramy tutaj, jeśli nie macie nic przeciwko.
Dobra, niech będzie. Ale o co chodzi? Podczas ostatniej rozmowy sprawiałeś wrażenie, że nie umiesz grać.
No dobra, świetnie. Zobaczymy się jutro.
Hej, stój!
Za chwilę tu będą.
Tak.
Hej, Mark.
Słucham.
Chłopak, który cię wyzwał, na pewno miał na imię Xavier?
Tak, tak się przedstawił.
No dobrze.
Wybiła godzina 12.
Co? Co to jest?
To mgła! To Epsilon!
Racja!
Elo. Witajcie, kochani.
O! Nie, nie wierzę. Xavier?
Co oni tutaj robią? Przecież już z nimi graliśmy. Co się dzieje?
Mam przez to rozumieć, że jest więcej drużyn w Akademii Aliusa?
Tak, a to jest moja drużyna. Określamy siebie mianem Genesis, jeśli chcecie wiedzieć. Miło poznać.
Genesis? Czyli też jesteś kosmitą?
Co się tutaj wyrabia? Co to znaczy?
Myślałem.
Tak. To bez znaczenia. Pora grać. Ziemianie.
Nie wierzę, że Xavier jest kosmitą. W sumie nic mnie już za bardzo nie zaskakuje, ale jednak to dziwaczne. No mniejsza, trzeba grać. Walczmy o sprawiedliwość i wygrajmy. Oglądajcie kolejny odcinek jedenastki Inazumy. Wstrząsający mecz! Ale będzie się działo!
Wersja polska SDI Media Polska na zlecenie TVP ABC. Reżyseria Janusz Dąbrowski. Dialogi Dariusz Kosmowski. W wersji polskiej udział wzięli Miłosz Konkel, Kamil Kula, Robert Kuraś, Julia Kunikowska, Rafał Fudalej, Beata Wyrąbkiewicz, Maksymilian Rogacki, Krzysztof Plewako-Szczerbiński, Klaudiusz Kaufmann, Katarzyna Łaska, Jakub Mróz, Milena Suszyńska i inni.